Po nokauty.
Nie no spoko, Jasiu, wiesz, ja to tam wchodzę z prostym celem, z prostą misją, ubić ci ten lewacki łeb po prostu i wiesz, nic osobistego. Ty reprezentujesz środowisko krytyki politycznej, które jest symbolem lewicy we współczesnej Polsce.
No powodzenia, próbuj, próbuj.
To twoja redakcja macierzysta, Krytyka Polityczna, przyjęła Antifę, niemieckich terrorystów, na Marsz Niepodległości po to, aby pluli na polski mundur grupy rekonstrukcyjnej. Było tak czy nie było? Przyjęliście antifiarzy w 2013 roku?
Jakich terrorystów? Co ty?
Była Antifa u was w siedzibie Krytyki Politycznej?
No mam nadzieję, była tak.
Była. Znaleźli u was wtedy, przetrzymywaliście batony, kastety, a wiesz, że ci antifiarze pluli na grupy rekonstrukcyjne, które maszerowały dumnie, aby upamiętnić 11 listopada, i ty jesteś emanacją tego środowiska.
Ktoś musi walczyć.
I moją misją jest cię ubić prawą ręką, szybko znokautować, tak jak wspominałem na konferencji. Plan na walkę jest bardzo prosty. Moja ręka pęka Kapeli szczęka, potem melanż Saska Kępa. No krótka piłka, nie? Czego ja mam ci zazdrościć? Uzębienia?
Zostaw suba.